Siemaneczko, moi drodzy, tutaj pierwszy odcinek z filmu informacyjnego Survivalu. Zauważyliście, że nie było głosu. Dlaczego? Ponieważ niechcący podczas nagrywania dla was filmu, jak zakładamy gildię na MCHC, czyli właśnie teraz się teraz znajdujemy, miałem wyłączone opcję nagrywania głosu, żeby nie musieć się potem bawić dźwiękiem. No i niestety tak to się skończyło. Ale tak, też dlatego i słuchajcie, grafik, bo dużo osób z was prosi o więcej materiałów, ale bym się nie wyrobił, więc tak, tak i niedziela, survival ewentualnie w środę będę wrzucał klepy, jeśli będzie jakaś, a tak to będzie zmodowany survival, ponieważ zmodowany survival to główna seria jak na razie na moim kanale. Niedziela. Niedziela jest dłuższy, ten więc będą dłuższe materiały, przeważnie z jakichś dungeonów albo czegoś, a reszta dni, czyli będzie już normalnie na razie zbudowania, ponieważ zbieram surowce na zbudowanie domku, który będę już musiał iść równać za chwilę, żeby mieć normalnie luz na następny raz. Też postawiłem wam grafik co jak, wyjaśniłem, dlaczego nie było głosu, no i widzimy się w następnym odcinku. Cześć i siemanko.